Witam was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Kontynuujemy naszego speedruna. Jestem po studiach i muszę się odstresować. Więc pogramy sobie w szachy. Żeby się postresować, to będę grał bez hetmana. Super. Ale przynajmniej nie będę miał problemu z oddaniem hetmana tym razem. Bądź tędy. Chyba że zagra H4, co mnie zdenerwuje. Ale nie zagrał, więc teraz już na pewno wymienię za pionka z F2. Klasa. Król zderoszowany. Najpierw skoczka czy gońca? Myślę, że najpierw wyprowadzimy gońca z szachem, żeby uaktywnić gońca z tempem. Nastąpi prawdopodobnie E3. I jako że groźbą jest D4, to sobie zagram po prostu skoczek C6, żeby kontrolować pole D4. Szach. Co wy na to? <laughs> Co więcej, po goniec E7, jak nastąpi skoczek F3, żeby kontrolować pole H4, to mam jeszcze ruch E4 i mogę zdobyć figurę. O, skubaniec, zauważył. <laughs> No dobra. Plan był dobry. No i tak ten król będzie... No nie. Postępem wyprowadzi skoczka w przyszłości, to mi się nie podoba. Wyprowadzamy figurkę, może fianchetto zrobię? Ale jak zrobię fianchetto, to dostanę goniec G2. To też nie jest fajne. Dobra, skoczka wyprowadzam. Po prostu. O, i zawsze mogę liczyć na ruch skoczek D2. Bo wtedy mat w jednym wejdzie po prostu. Więc na razie nie chcę blokować sobie tej opcji. No to wyprowadzę sobie tego gońca. Wolę fianchettem i tak, gdyż ten goniec tutaj się nigdzie nie znajdzie, bo zawsze będzie blokowany przez pionki przeciwnika. Więc B6. Goniec B7. Powinien przeciwnik zagrać goniec G2, żeby kontrolować tą przekątną, a tak to mam jakieś odsłonięcia. Pytanie brzmi, w którym momencie to zagrać, bo na razie mi pionka oddał przeciwnik. Czy ja go chcę? To jest pytanie. No chcieć chcę, tylko też nie chcę schodzić gońcem z tego jakże wybitnego ataku. <laughs> Ja nie mogę zdobyć wieży. Mogę. Szach, tu. No nie. I nie mam skoczek E7 z atakiem na wieżę, bo jest ruch skoczek F3. Niestety jedyny ruch obronny. Kurczę. <laughs> Zbiję pionem to.
Biję pionem, bo i tak chcę wejść tu skoczkiem, więc gdyby goniec się pokusił o wymianę, to któregoś pionka sobie tam ustawię. I będę miał w miarę silne centrum. A4, agresor. <laughs> Chciałem wyprowadzić hetmana i właśnie sobie przypomniałem, że go nie mam. Okej. Skoczek D4. Wyprowadziłby tego skoczka tu w końcu. No nie, dobra. Muszę otworzyć tą diagonalię, póki gońca nie ma na G2. Powinienem w poprzednim ruchu zagrać skoczek D4, tak mówiąc. Bo tak to mógł mi odegrać właśnie goniec G2 i miałbym problem. Na szczęście tego nie zagrał. Okej, czyli zyskuję wieżę. Może być. Widzę, bije. No zablokuj to pole. <laughs> Kończ waść. Goniec A3. Wybitne posunięcie, szczególnie, że po biciu musi się wrócić. To bije. To bije. No to już po partii jest. <laughs> Mam już +1. Mimo, że nie mam hetmana, ale to tam nikogo nie rusza. Ej, what? <laughs> Co więcej, po biciu zdobędę wieżę, niezależnie co przeciwnik odegra. Jak wybiję skoczkiem, to mam widełki na C2, a jak odbiję królem, to mam widełki na B3. Dość prosta partia. Ja się przesunie tu i zdobędzie mi figurę. O nie. Co ja teraz zrobię? Dobra, król pójdzie sobie do kąta. On jest mądrzejszego? Dobra, wyprowadzamy figury. Po prostu. Król do centrum. Nie ma hetmanów, w sumie figur też nie ma już przeciwnik praktycznie. Więc król czuje się zupełnie bezpiecznie w centrum i zaraz wieżami dojedziemy przeciwnika. Skoczek F3. Zamknął mi gońca w jakiś sposób, więc mogę go po prostu wymienić. Ten goniec na razie jest trupem, gdyż strzela we własne piony. Nic nie robi, a ja wyprowadzam sobie wieżyczkę. Wieża B4, wieża B8. Atak na piona. Zdwojenie i po prostu mat na A4 jest w planach. Trzeba trochę uważać. Jakbym zagrał wieża B8, to istniałby ruch G5 i jakbym odsunął się skoczkiem, to dostałbym widełki. A po co to komu? Więc najpierw zaatakujemy sobie skoczka i wtedy zagramy wieża B8.
Dobra, wybiję. Jak król zaatakuje, po prostu skoczkiem obronię wieżę, po czym dam szacha i gdzieś tam będę matował. Taką mam nadzieję. Jak zagra D4 i tak dam szacha, jak się goniec zasłoni, mam ruch A6 i po prostu wybiję tego gońca. Ostatnią nadzieję przeciwnika z Boliwii. To jest flaga Boliwii? Nie wiedziałem. A coś tam wiem o flagach teoretycznie. No jak zagra tu, to jest mat w jednym. Jak zagra tu, to jest trochę większy problem. To wtedy mogę dać szacha i skoczek C3. I mat w kolejnym ruchu. Nie do obrony. Może jest jakiś szybszy mat, ale go nie widzę chwilowo. Mam nadzieję, że przeciwnik zagra. Ok. Szach. I siateczka matowa. Ciup. GG. Seems good. Ogólnie jak się okazało, jestem dzbanem i nie nagrałem tego, co przed chwilą grałem, więc zobaczycie w analizie, jak to wyglądało. O rany. Ale zrypałem. Ale jestem zły na siebie teraz. Sakra. Dobra, skoczek C3, żeby obronić piona. No nie jest to mój wymarzony dzień. O, o. Dobra, mam na pewno tak, tak. Mam też szacha. Mi daje mądrego? Oprócz piona? On jest pon, ale aż tak mi na nim zależy. Po szachu w ogóle król się przysunie i weźmie mi skoczka. No nie fajnie. Dobra, damy szacha i odsuniemy się na B3, żeby obronić piona z C2. Ogólnie takie triki tu istnieją, tylko że ten skoczek tu stoi. Na razie na spokojnie, goniec B3, żeby obronić piona. Zaraz odgonimy skoczka. Wybijemy pionka prawdopodobnie. Chyba że pójdzie D6.
Też nie wiem, na ile muszę odganiać tego skoczka. Mogę po prostu zagrać przez D3, zaatakować skoczka przeciwnika, ale agresywnie tymi skoczkami ruszył. Wow, broni piona, ale mogę cię wygonić jednym ruchem. No to zawijaj stąd? Może nie. Może tak. Może nie wiem. Ten skoczek mnie bardziej irytuje chyba. Dobra, najpierw ty sobie idź. Teraz zagram D3. Nie, on może taki plan mieć. No to o tym nie pomyślałem. Na ile się tego boję, żeby nie grać D3, bo generalnie chcę wjechać tym skoczkiem tam i zamatować w ten sposób. Ale to się raczej nie uda. Więc na spokojnie wolę odgonić tego skoczka jednak, żeby tu nie mieć problemów na punkcie F2. I D3. Nie, wait. Czemu nie chcę tego grać? Jaka jest obrona? Jak zwykle ta sama. W sensie tu, tu i znowu wieża G8. I znowu nic tam nie mam. Kurcze. Pada. Okej. D3. Trzeba gońca uruchomić. No tutaj mamy taką normalną pozycję debiutową. Oprócz tego, że nie mam hetmana. Przeciwnik nie może zrobić roszady. Ale tak to jest normalne. No, to lipa. Bo wymienia figury. A im mniej, tym gorzej. No to biję piona, żeby mieć cokolwiek z tego. Nie mam lepszych ruchów, niestety. Może nie zbiję. Wtedy wjadę tam i będzie pięknie. Okej. Nie zbił, co sprawia, że jestem szczęśliwym człowieczkiem, gdyż mam ruch skoczek F7. W końcu jakiś błąd popełnił przeciwnik. Chyba nie zmieniłem licznika, po tym jak zobaczyłem, że nie włączyłem nagrywania. Amazing. Kolejny fail. Dobra, biję. I jeszcze pozwala mi stamtąd uciec. Bardzo miło z jego strony generalnie. Pomijając fakt, że pewnie tu zbiję teraz. No ja wtedy odbiję przynajmniej pionka z szachem.
Ale bardzo miło będzie, jak nie zbije. O, jaki on miły. Grzeczny. Grzeczny chłopak. Panów. I teraz mnie goni przez szachownicy. Jednak niegrzeczny. Co więcej, muszę się tu cofnąć i wymienić. Mój król będzie bardzo dziurawy, do tego ten goniec tu wejdzie. Może jednak w miarę mądrze zagrał. Ej, nie tak się umawialiśmy. I nie mam innych opcji. Wow. Wow. Wow, wow, wow. To bardzo źle. Ogólnie zamatować mnie tu nie będzie. Kurde, po tym daję to, to, to. Muszę się odsunąć wieżą. No i generalnie wystarczy hetmana to jakoś przestawić na linię G i przegrywam. No dobra, nie mam mądrzejszego, no bo figury oddawać za darmo raczej nie chcą. Chyba że jakoś oddam. Ej, what? No dobra. Wszystkie moje problemy zostały rozwiązane. Miał jedno dobre bicie, drugie dobre bicie, w ogóle to wygrywało prawdopodobnie. Więc wybił pionka. I już jesteśmy na równi, jeśli chodzi o materiał. Tutaj. Dobra, skoczek do centrum. Atakujemy piona. Jak pion się przesunie, to wcale nie znaczy, że nie mogę tam wskoczyć. Ale się pośpieszyłem. <laughs> O nie. Dobra, ja to wygram. Spokojnie. Chciałbym wydostać jakoś tego skoczka, co nie jest takie proste. Wszystkie pola są zablokowane. Więc E3 wydaje się być spoko, żeby po wybiciu po prostu pionem wybić i otworzyć sobie linię dla wieży. Przy okazji jednego obrońcę stracę. Stracę przeciwnikowi, że tak powiem. To jest jakiś skoczek D4. O, mogę wyjść skoczkiem. Chcę wyjść skoczkiem, chcę wyjść skoczkiem. Ucieczka.
Biję tego gońca, jak będzie okazja. Też mam dwie wieże za hetmana, do tego figurę więcej. Okej, nie było okazji. Ale bez okazji też mu zbiję. Skoczek D4, centralizacja skoczka. Silne centrum, otwarta linia, same atuty. Tego pion podwisa teoretycznie. Jeśli goniec będzie chciał go pobronić, no to jest bicie, bicie. No i w końcu zagram to skoczek E6. Niestety to nie nastąpiło. Smutna sprawa. I teraz pionka biorę. Dobra, nie mam nic mądrzejszego do roboty. To zgarnę. O, mogłem skoczkiem to bić. Sensu to gońcem zbiłem. Okej, nie widziałem, że skoczkiem mogę bić. Szczerze mówiąc. Że zagrasz goniec H7. Okej. Mogę wybić piona. Nie mogę. Mogę? Nie mogę. Mogę? Nie mogę. Gdyż następuje hetman C7. Chyba. I atak na tą figurę, i atak na tą figurę. Ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana, prawda? Poddymiamy. Poddymiamy. Odbij, proszę. <laughs> Jeszcze tu chyba jest ruch. No generalnie... O nie, tu akurat nie ma, bo jest ruch potężny skoczek D5 z widełkami i coś musi to zbić i wtedy gońcem się wycofuje. O, i następuje bicie, bicie i na koniec hetman bije E3 z szachem i wzięcie skoczka. <laughs> To też nie działa. No dobra, ale jakiś losowy słaby ruch został zagrany, więc mogę lepiej tego nie bić, prawda? Król C7 znowu tracę figurę. Super. Mata tu żadnego nie dostaję. No to nie muszę się martwić, przynajmniej chwilowo. Może wyprowadzę wieżę po prostu. I... No, mogę. <laughs> A teraz bił. <laughs> Ustawił hetmana na innej pozycji, gdzie też były widełki. Zabawne. Okej. Nie chcę tego skoczka, po co to komu? Damy szacha, wybijamy pioneczka. <clears throat> Ej, czy co? A. <laughs> Dobrze, że cofnąłem, bo nie wziął mi wieży, <laughs> jak się okazało. I tutaj szach i... Gdzie tam jest mat? O, dobra, jest forsowny mat w trzech. Szach, tu, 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 tu.
Okej, udało się. Najgorsze jest to, że... No dobra, bo wy już to zobaczycie, bo najpierw wam puszczę analizy tych partii, których nie widzieliście niestety. No, ale dramat. Nie dość, że ciężki dzień na studiach, to jeszcze rozpoczynam nagrywki w ten sposób. Dobra, myślę, że jeszcze jedną powinienem zdążyć. Filipiny. Zgadłem jajko na profilowym. Że trzeba coś zjeść kiedyś. E6? Dobra, E3, E6. Hop. O, zagrał. Już myślałem, że nie doczekam się tego. Najgorsze jest to, że zagrał najgorszy ruch dla mnie. Ale okej. Coś się wymyśli z tym fantem. Raczej. Nie, ja pragnę tego piona. Dobra, zagram hetman F6. Może skoczek się odsunie albo wycofa. Będzie fajnie. Będzie fajnie, mówili. Skoczek C3. Niedobrze. Dobra. Hetman H6 i wybije pionka z E3. Wybitny plan. <laughs> To tego obstawiałem, że tak zagra. Na piona z C7. Ja najpierw wybiję, żeby dać szacha i zagram sobie skoczek A6, żeby obronić piona. Więc tam się nic nie dzieje. Skoczek C4, centralizacja drugiego skoczka. Mogę wygonić tego skoczka, mogę wygonić tego skoczka. Mogę też to olać i zagrać skoczek F6. Mogę wszystko. Jestem wszechmocny. Skoczek F6. Nic nie robi ten skoczek tu chwilowo. Oprócz tego, że w miarę ładnie stoi, ale bardzo łatwo go wygonić. Ja nie mam żadnej rekompensaty za tego hetmana. Nie dość, że poprawiłem mu pozycję, że gońca może wyprowadzić, to król może się zroszować. Beznadzieja ogólnie. No źle się gra czarnymi. Jak chce się oddać hetmana. Skoczek się wrócił, więc to był absolutnie bezsensowny manewr. No to czas wyprowadzić gońca, ewentualnie zagrać D5, ale najpierw bym wolał gońca wyprowadzić. Tak delikatnie myślę, żeby go nie wymienić w żaden sposób. Szacha nie było sensu dawać, gdyż albo C3, albo goniec D2, oba ruchy są dla mnie niefajne. Goniec C3, goniec C5, goniec by po prostu strzelał w piona, a w przyszłości zawsze byłyby w opcjach ruchy A3, B4 na przykład. <clears throat> Gońca na D6 na pewno nie chciałbym dać, bo Bo po pierwsze skoczek może zbić, odbicie i hetman bije, więc straciłbym piona, do tego bym nie zderoszował. A po drugie gońca z zasady nie ustawiamy na trzeciej bądź szóstej linii przed pionem takim na przykład. Dobra, skoczek G5 to jest już trzeci ruch skoczka. Czwarty w sumie, bo jeszcze tu był. Co więcej, nadział się pod związanie. Na razie nie mam jak tego wykorzystać, no ale mogę zrobić roszadę po prostu, myślę. <clears throat> Żeby jakkolwiek schronić króla. Przeciwnik gra bardzo wolno i myślę, że jest też szansa, że na czas to się skończy. Też ma jakieś problemy z internetem prawdopodobnie. Hetman D3. Ciekawe, czy mnie zamatuje w ten oto cudowny sposób. Oczywiście skoczek tu broni, więc nie mam się czego obawiać. <clears throat> Więc może D5 po prostu. Myślę, że D5 jest optymalnym ruchem, gdyż chcę wyprowadzić gońca. Okej, skoczkiem wybił. To odbijam. Figura. Figura profitu dla mnie. Oczywiście brak hetmana boli, ale już nie aż tak. E4. Otwiera moją pozycję. Tylko że ja nie mogę. Kurczę. Chciałem zagrać skoczek C5 z atakiem na hetmana i piona, bo wtedy wyszedłbym nim z tempem. Tylko że wtedy by nastąpiło na przykład, nie wiem, hetman E2 powiedzmy i po biciu byłoby bicie na C7. Czy mi się to podoba? Średnio. Ale mogę najpierw zagrać C6. Wtedy skoczek wróci tutaj. To też źle. I tak źle, i tak niedobrze. A może wróci tutaj. Tak, to tu mi wybije. Tego nie chcemy. Dobra, piramidkę ustawiamy. Londyńską piramidkę. Teraz to bicie jest nawet dla mnie spoko, bo po prostu gońca sobie otworzę w jakiś sposób. Dobra, pytanie brzmi, co chcę zagrać po skoczek C3, bo na pewno po skoczek D4 chcę zagrać skoczek C5, żeby wziąć piona. A po skoczek C3, oczywiście ten skoczek zaczyna wtedy bronić piona, dlatego nie mam w opcji go wybić. Właśnie. Jest blisko do jakichś pułapek z punktem C2. Skoczek B4. No jak tu, to mam jakiegoś gońca, ale wtedy i tak jest F4. Dobra, to nie działa. Mogę też otwierać pozycję, ale to mi się średnio podoba. Mówiąc.
Wieża na wolną linię. Brzmi jak plan po prostu. No i po odbiciu odbiję tym pionem i będę musiał przestawić wieżę na linię E. No ja zmuszam go do jakiegoś działania, bo jak nie zareaguje, to mogę na przykład tego piona przesunąć, mogę też zbić, jakbym chciał. No bo stargetowałem hetmana przeciwnika. Jasne. No i tu tak trochę bym zmiażdżył przeciwnika tymi pionami, jakiś skoczek B4 i ten hetman zaczyna mieć niewiele powietrza, dopchać piona i już tam jakieś pułapki mogą zaistnieć. Przeciwnik już ma prawie 3 minuty, więc to raczej na czas się rozwiąże. W sumie nie muszę tego od razu bić, ale to zbiję. Bo zawsze było związanie i miałem ruch typu goniec B4 na przykład. Hetman E3, co sprawia, że mogę dać widełki, tylko że wisi mi goniec. To niedobrze. Mogę zagrać ruch goniec F5 i po biciu związać hetmana. Myślę, że się na to zdecyduję. Mimo wszystko słabsi zawodnicy myślę, że lepiej sobie poradzą z hetmanem niż z wieżą i gońcem. Dobra. Udało się związać, do tego pion w jakiś sposób wisi. No tylko mój skoczek też wisi, co jest problematyczne. Najprawdopodobniej nastąpi wybicie, odbicie. No i król będzie musiał się odsunąć, obronić piona, ale ja wtedy mam D4. Zdobywam figurę? Nie zdobywam. Niestety. D4, bicie, bicie i skoczek E2. Dobra. I tak, muszę to D4 zagrać. Ale to skoczek D2 jest szemrane. Bardzo. W sensie oczywiście bicie, bicie. Okej. Może być. A dlaczego to skoczek D2 było szemrane? Gdyż bicie, bicie, skoczek D2 i wybiłbym pionka z C2 i by groziło D3. Przed czym nie byłoby tak prosto się bronić, to trzeba by było znaleźć chyba ruch król D2. No ale to takie. Okej. Mam przewagę? Nie, jeszcze pion mniej. Wieża na wolną linię. Patrzcie, moje wszystkie figurki są już w jakiś sposób w grze, oprócz tego, że moje dwa skoczki są na bandzie, a skoczek na skraju nie czuje się jak w raju, jak to piękna formułka głosi. A jego dwie wieże się kiszą, dwa gońce też bez gry, jedynie skoczek się rusza. Okej, mam tu jakiegoś szacha, tu mam pionka. To wolę.
Pionka. Pawn is pawn. Jak dam szacha, król się odsunie i goniec mu się uruchomi. A tak to mam piona i dalej. Przeciwnik nie ma zbytnio ruchów. Teraz skoczka wypada wprowadzić do gry w jakiś sposób. B3 nie zmienia absolutnie nic. Wprowadzę skoczka na C5, żeby mieć w opcjach też wymianę tego skoczka, bo mnie troszkę denerwuje w sumie. Bo tam zawsze jakieś szachy byłyby groźne, być może. A tak to ten skoczek troszkę mnie ogranicza. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bye bye. Zmieniamy licznik. I zasadniczo wydaje mi się, że to by było na tyle w tym odcinku. Więc zachęcam do łapki w górę, jak wam się podoba, subskrypcji z dzwoneczkiem. Piszcie w komentarzach, do ilu punktów uda mi się dojść i czy wam się podoba, co zmienić i tak dalej. I do zobaczenia w następnych odcinkach.
A i jako że prawdopodobnie wypuszczę ten film w Wigilię, to życzę wam wszystkiego dobrego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, żebyście zawsze otaczali się dobrymi ludźmi, którzy dobrze wam życzą, żebyście nauczyli się <laughs> grać w szachy, co najmniej tak jak ja, bądź nawet lepiej, żebyście mogli na przykład zwyciężać bez hetmana, bądź jakieś pucharki z różnych turniejów przywozić i po prostu wszystkiego co najlepsze, żebyście rodzinnie spędzili ten czas po prostu. Bye!